Witamy Was serdecznie, kochani, na Rybomanii. Ja jestem Monika.
Z tej strony Łukasz.
Razem prowadzimy No Limit Team od ponad 12 lat oraz sklep NLT Sklep. Przede wszystkim kochamy łowić karpie. No i dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o tym, jak dobrze rozpocząć ten sezon.
Dokładnie. Zanim rozpoczniemy, chcielibyśmy zaprosić wszystkich karpiarzy, którzy tutaj się znajdują, lub osoby, które zaczną łowić karpie, bo jedna z Was otrzyma naszą nowość, czyli kulki karpiowe proteinowe o smaku coli i to będzie na sam koniec. Jedno krótkie pytanko, podnosimy rękę i ta osoba dostanie od nas tą niespodziankę. Przejdźmy jednak do karpiowego falstartu, bo wiosna to okres, w którym najlepiej rozpocząć karpiowy sezon. Jest za oknem słońce, więc za chwilę wszyscy wyruszymy nad wodę. Ale co zrobić, żeby nie popełnić błędu i nie wrócić z tej pierwszej zasiadki o tak zwanym kiju?
No, przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na warunki pogodowe. Teraz mamy idealne, ponieważ zima, która nas troszeczkę przytrzymała, zamieniła się w piękną wiosnę, co oznacza, że nasze zbiorniki się roztapiają, woda się ogrzewa i to jest idealny zastrzyk energii dla karpi, jak i innych ryb do żerowania. Jednak z tym musimy być bardzo ostrożni, bo tak szybko jak karpie na wiosnę się budzą, to jak to bywa w marcu, gdy pogoda nagle zacznie się ochładzać, no to niestety one przestają żerować. Więc możemy łatwo popełnić błąd, wybierając się, myśląc, że była przez 3-4 dni ładna pogoda, a nagle nastąpiło ochłodzenie i okazuje się, że jednak tych brań nie mamy. Pamiętajcie, że zawsze ten pierwszy impuls na wiosnę ciepłej pogody, gdy woda się nagrzewa w zbiornikach, no jest idealnym momentem do tego, żeby rozpocząć właśnie swoją zasiadkę. Ale myślę również, że po tak długim czasie, gdy jednak nie byliśmy łowić i spędzać czas nad wodą, ta pierwsza zasiadka jest magiczna, powoduje, że ładujemy akumulatory, obcujemy w końcu z przyrodą, z wędkami, więc nawet jeżeli ta ryba się nie pojawi, to i tak jest to piękny i na pewno niestracony czas. Ale jeżeli już decydujemy się, to warto zwiększyć swoje szanse. Więc na wiosnę wybieramy zbiorniki, które znamy. Wiemy, że tam jest duża populacja karpia, amura, ryb, które chcemy łowić.
Warto kierować się też tym, aby zbiornik nie był za duży, bo wiadomo, że w małym zbiorniku będziemy nam łatwiej zlokalizować rybę. Nawet obserwując taki zbiornik na wiosnę widzimy, gdzie ona się przemieszcza. A więc przede wszystkim obserwacja wody, dobry wybór miejsca, no i oczywiście kierowanie się tym, gdzie tą miejscówkę pierwszą swoją wybrać na wiosnę. Tutaj przychodzi nam z pomocą oczywiście echosonda, a także mapy batymetryczne.
Dokładnie. Chyba najlepszą ściągą na to, jak rozpocząć sezon karpiowy i wybrać miejsce, jest zbiór map Fish Deeper Premium. Są to mapy, które tworzymy my sami, czyli wszyscy użytkownicy echosondy Deepera. Tych map jest naprawdę dużo i są one świetną podpowiedzią do tego, jakie miejsce wybrać wiosną, bo czasami to, które będzie wiosną wybrane, jest zupełnie inne od tego, które będzie wybrane jesienią czy latem. W tej aplikacji oprócz map głębokości mamy jeszcze mapy twardości dna, które jeżeli chodzi o wiosnę, to na razie nie będziemy ich poruszać, oraz mapy 3D. Pokażemy Wam tutaj przykład kilku zbiorników i które miejsca wybrać na wiosnę. Monika pokaże na przykładzie zbiornika Przeczyce.
Tutaj ten zbiornik jest bardzo czytelny, ponieważ widzimy, że po lewej stronie mamy bardzo głębokie miejscówki, doskonałe do łowienia jesienią, ponieważ w głębokich miejscach woda wolniej się wychładza, więc tam należy kierować swoje kroki, aczkolwiek jesienią. Natomiast na wiosnę szukamy oczywiście miejsc, gdzie woda szybko się nagrzeje. Tam, gdzie woda szybko się nagrzeje, zacznie pojawiać się pierwsza roślinność i tam też będzie kierowała się cała biała ryba, oczywiście na tarło, a za nią karpie, amury w poszukiwaniu jedzenia. Więc zawsze na wiosnę wybieramy płytkie miejsca. One zazwyczaj skutkują tym, że ryby tam się kumulują i tam mamy szansę złowić swoją pierwszą rybę sezonu.
Dokładnie. Tutaj widzimy jeszcze mapę 3D, czyli tak zwaną nieckę danego zbiornika. Jest to ten zbiornik, o którym wspominała Monika, zbiornik Przeczyce, więc jeżeli sobie taką mapę wrzucimy, ją można obracać. Widzicie, po lewej stronie przy zaporze bardzo głęboko, prawa strona zupełnie płytka i właśnie tam najczęściej wiosną rozpoczynam sezon karpiowy, cała masa naturalnego pokarmu, potem jest tarło białej ryby, które kieruje pozostałe osobniki, takie jak karpie, więc mamy większą szansę na złowienie tej ryby, ponieważ te ryby karpiowate opuszczają to głębokie miejsce i kierują się wraz ze słońcem, wraz z wiatrem na tą płytką zatokę. Kolejny zbiornik, na którym my często łowimy, zbiornik Pogoria 1. Tutaj, jak zapewne widzicie, podobny przypadek, strefa zachodnia, południowa, bardzo, bardzo głęboka w porównaniu do tej strefy, która znajduje się Właśnie tutaj na wschodzie. Płytka zatoka. Bardzo często wygląda to tak, że jeżeli jest dużo słońca, przez kilka dni wieje wiatr, przykładowo właśnie z tej głębokiej wody na płytką, no to jest to bankowe miejsce, że tam właśnie te ryby się zjawią i będą żerowały. Patrząc wstecz, wielokrotnie zauważaliśmy, że temperatura może na takim zbiorniku różnić się od tej części głębokiej nawet o 3 stopnie, więc jak ma ona przykładowo 10, a na głębokich miejscach ma 7 lub 6, no to gdzie pójdzie karp? Tam, gdzie będzie oczywiście cieplej. To jest niecka tego zbiornika. Jak widzicie, w bardzo szybki sposób możecie uniknąć łowienia właśnie na tej głębokiej wodzie, gdzie spotkanie z karpiem będzie bardzo, bardzo mało prawdopodobne wiosną, a jesienią jak najbardziej wybrać się na te miejsca należy. Monika, jeszcze może dwa słowa o zbiorniku Pogoria 3, gdzie piękne amury łowiliśmy. Tutaj, jak widzicie, jest wielki kanał, bo to jest wyrobisko, gdzie był kopany piasek. Bardzo głębokie, 18 metrów głębokości, czyli gdybyście tutaj siedli na wiosnę, no to macie 100% pewności, że oprócz promieni słonecznych nie złowicie nic, ale strefa ta zachodnia, która jest wschodnia, która jest o wiele płytsza, jest świetnym miejscem do tego, żeby zacząć nęcić i spróbować złowić karpia.
A więc reasumując, na wiosnę wybieramy płytkie zatoki, szybko nagrzewające się, tam gdzie ta woda zdecydowanie różni się temperaturowo od tej w miejscach głębszych. Miejsca o dużym nasłonecznieniu. Czasem warto poobserwować zbiornik, na który się wybieramy, gdzie po prostu, bo czasem po prostu nawet jeżeli jest płytka zatoka, ale jest dość osłonięta od słońca, to ona tak szybko się nie nagrzeje, więc obserwujemy, gdzie najszybciej ta woda się nam nagrzeje. No i oczywiście wiatr. Wiatr potrafi na wiosnę zmienić bardzo dużo, ponieważ nawiewa ciepłą wodę w dane miejsce. Więc jeżeli spełnią się takie warunki, że na przykład jest dość chłodno, następuje nagłe ocieplenie, co jest pierwszym sygnałem dla ryb, żeby żerować. Znamy zbiornik, wiemy, gdzie jest płytka zatoka, miejsca, w których odbywa się tarło i gdzie ryba będzie się w pierwszych kolejnościach kierowała właśnie na wiosnę. No i jeszcze sprzyja nam wiatr, że wieje w tą zatokę, to mogę powiedzieć, że mamy prawie 90% szans na to, że ten sezon rozpoczniemy z karpiem na macie.
Jak już wybierzemy sobie miejsce i będziemy wiedzieli, że karpie tam przebywają, musimy je jeszcze jakoś przekonać do tego, żeby je złowić. No i tutaj przychodzi Sprawa nęcenia. Sprawa nęcenia, która jeżeli zrobimy tego nęcenia za dużo, może nam bardziej zaszkodzić niż będzie z tego korzyści. Więc tutaj skupiamy się tylko i wyłącznie na punktowym nęceniu, więc jeżeli mamy przykładowo łódkę zanętową, no to dosłownie dwie garście peletu, pokruszonych kulek, trochę aromatycznego atraktora, który zawiera dużo cukrów. Nie dajemy żadnych oleistych spraw, jeżeli chodzi o wiosnę, bo słabo się to w wodzie rozprowadza. Przykładowa kiełbaska z peletem i pokruszonymi kulkami. Tutaj Monika pokazuje, jak to wykonać. Wsypujemy wszystko do wiadra, drobny 2-milimetrowy pelet. Do tego wrzucamy troszeczkę kulek. Kulki oczywiście warto by było pokruszyć, po to, żeby fajnie koło tego peletu się znalazły. Dodatkowo tutaj dodajemy jeszcze w Moniki przypadku Method Mix. Method Mix sprawi, że jeżeli ta kiełbaska się otworzy, zrobi dużo zamieszania, ściągnie białą rybę, a biała ryba, która będzie właśnie spożywała ten drobny pokarm, ściągnie karpie, a karpie mamy nadzieję, że skuszą się na naszą kulkę, która będzie w obszarze nęconym. Atraktory, tak jak wspominałem, te na bazie cukrowej, one świetnie sprawdzają się w tych zimnych, niskich temperaturach. Można je też używać latem, ale latem sprawdzą się także te, które są oleiste, tłuste, bo wtedy lepiej rozpuszczają się w wodzie. Używając materiałów PVA, jeżeli łowimy z rzutu, no to używamy węższych tuneli, dalej nimi rzucimy. Jeżeli łowimy blisko lub z wywózki, możemy użyć kiełbasek 35, nawet 50 mm. Tyle o nęceniu. Przechodzimy do dalszego kroku. Jakie przynęty na wiosnę?
To pytanie, które często się pojawia, więc od razu Wam mówię, że wybieramy przede wszystkim przynęty, które zawierają mało tłuszczu. Czyli najważniejsze, na co musimy zwrócić, no oczywiście smak i inne aspekty również są ważne, ale musimy zwrócić uwagę na to, że temperatura wody wzrasta, ale jest jeszcze chłodna. To jest tak samo, jakbyście sobie wzięli dwie szklanki wody. W jednej macie ciepłą wodę, w drugiej zimną. Gdy wpuścicie do niej olej, kropelkę oleju, to w której się będzie lepiej rozchodziła? No oczywiście w tej ciepłej. Więc jeżeli kulka ma dużo tłuszczu, oczywiście może być najlepiej zbilansowana, ale nie będzie tak szybko pracowała, bo będzie zamknięta przez dłuższy czas. Dlatego wybieramy kulki o aromatach słodkich, na przykład whiskey NLT, ananas, morwa lub nasza nowość Carp Cola, która jest dobrze zbilansowana właśnie nawet do łowienia wczesnowiosennego. Zawiera mało tłuszczu, będzie szybko pęczniała, pracowała i wabiła ryby, bo przede wszystkim na tym nam zależy, żeby skutecznie i szybko zwabić ryby w okolice naszego zestawu.
Dokładnie, więc wiosną też trzeba uważać na różnego rodzaju dopalania przynęt. Zawsze według nas lepiej postawić na przynętę, która ma naturalny zapach, taki, który po uparowaniu, bo kulki, które my wytwarzamy, są parowane, to podczas procesu parowania tracimy mniej aromatów, podczas procesu gotowania ten aromat bardziej się wypłukuje. Kolejny etap to jajka, które dodajemy do kulek, jajka ze skorupkami. Tak jak Monika wspomniała, dużo białek mlecznych, protein roślinnych. Te kulki wtedy są bardzo dobrze, otwierają się i nawet w wodzie 4 stopnie mieliśmy okazję łowić amury, karpie, które jak widać wybierały ten pokarm i smakował im i dobrze go trawiły. Dzisiaj mamy też dla Was konkursik, w którym będzie można wygrać zestaw przynęt NLT. Tutaj jest to Carp Cola, nowość w dwóch kolorach, 15 mm oraz 20 mm, a także atraktor. Więc jakieś krótkie pytanie. Może jeżeli ktoś będzie znał odpowiedź, podnosi rękę, podchodzi do nas. Jeżeli odpowiedź będzie dobra, no to dostaje zestaw przynęt.
Tak, to może kto zna dwa smaki przynęt NLT? Zapraszam. Cześć, jak masz na imię?
Adam.
Jakie to dwa smaki?
Coco Jumbo i whisky.
Dokładnie. Coco Jumbo i whisky, a dla Ciebie pakiecik nowości, czyli Carp Cola, no i oczywiście atraktor, który zawsze warto dodawać. No i życzę, żeby pierwsza ryba na macie wylądowała.
A my zapraszamy wszystkich na nasze stanowisko, hala trzecia, stanowisko 35 z hasłem NLT na targach Rybomania 2025, minus 30 na wszystkie przynęty. Dziękuję Wam za uwagę.
I życzymy, żeby ten sezon rozpoczął się przepięknie, a przede wszystkim, żebyście odpoczęli nad wodą, zrelaksowali się i dobrze nastroili, bo ten sezon dopiero się zaczyna i będzie trwał jeszcze długo. Do zobaczenia.
Powodzenia.